Wpisując w YouTubie rugby sevens kropka p l znajdziecie mój kanał. Dzień dobry, mamy godzinę szóstą trzydzieści. Tak, wiem, że to nie jest weekend, a trochę dłużej pospałem, ale to wszystko jest spowodowane tym, że nasz pies Kapsel w nocy miał jakiś rozstrój żołądka i o godzinie pierwszej w nocy potrzebował wyjść na spacer. No cóż, raz na jakiś czas bywa. Kapsel już chyba cały i zdrowy. Kapsel, już zdrowy jesteś? Okej. Muszę się wam pochwalić, bo już teraz wpisując w YouTubie rugby sevens kropka p l znajdziecie mój kanał. Do niedawna jeszcze nie było to możliwe. I dodatkowo wyświetlają się praktycznie wszystkie moje odcinki vloga, także będzie łatwiej mnie znaleźć. Trenuję od dziewięciu lat rugby, nie mi to oceniać, czy to dużo, czy mało, po prostu dziewięć lat. I przez ten czas słyszałem tyle wymówek, dlaczego nie mogę przyjść na trening, albo dlaczego nie mogę trenować rugby, że mi ręce opadają. Większość z nich to totalny bullshit. Jestem za wysoki. Jestem za niski. Jestem za chudy. Jestem za gruby. Muszę przypakować. Muszę zgubić brzuch. Nie mam czasu. Chcę spędzić czas ze swoją dziewczyną. Nie mam korków. Mam dużo nauki. Treningi są za wcześnie. Treningi są za późno. Nie chcę być początkującym. Nie znam zasad. Nie ogarniam. Nie nadaję się. Nie chcę przeszkadzać. Nie chcę mieć siniaków. Rodzice mi nie pozwalają. Wolę grać na konsoli. Mam daleko na treningi. Wstydzę się kąpać pod wspólnym prysznicem. Nie mam pieniędzy. Nie mam ochraniaczy. Turnieje są daleko. Nikogo nie znam. Trener krzyczy. Mam dużo pracy. Nie opłaca się. Rugby to mało popularny sport. Nie mam jak dojechać na trening. Mam za późno autobus. Nie mam auta, żeby dojechać. Jutro wcześnie wstaję. Muszę się nauczyć na sprawdzian. Bolą mnie pięty. Boli mnie noga. Boli mnie dupa. Boli mnie wszystko. Mam zakwasy. Nie chcę mieć zadrapań. Nie chcę sobie nic złamać. Nie chcę mieć podbitego oka. Nie lubię się pocić. Muszę obejrzeć film. Umówiłem się. Muszę coś ugotować. Muszę najpierw kupić karnet na siłownię. Chłopaki w drużynie są dziwni. Nie lubię grać w deszczu. Ilość i skala tych wymówek naprawdę nieraz mnie przytłacza i przerasta. Liczba tych wymówek, które jesteśmy sobie w stanie wmówić, żeby nie przyjść na trening albo nie zacząć trenować rugby, jest po prostu ogromna. I naprawdę większość z tych przykładów miała miejsce w rzeczywistości i jak rozmawiałem z ludźmi, to naprawdę podawali takie argumenty.
W rugby utarło się takie powiedzenie, że jest to sport dla każdego i serio, nieważne czy jesteś wysoki, niski, gruby, chudy, taki, owaki, przyjdziesz na trening i znajdziesz dla siebie miejsce, znajdziesz dla siebie odpowiednią pozycję, aby pomóc drużynie w realizacji jej celu, czyli wygrania meczu, wygrania turnieju, wygrania pucharu, wygrania, zdobyciu mistrzostwa. Jedynym takim warunkiem to jest jakaś minimalna koordynacja ruchowa. No po prostu trzeba mieć tą koordynację, żeby złapać piłkę podczas biegu. I to tyle. I każdy z naszej drużyny coś poświęca, trenując ten sport. Wcześniej dojazd na trening zajmował mi godzinę, więc albo pożyczałem auto od taty, albo po prostu jechałem autobusem. Na przykład wiele razy nie byłem na urodzinach mojej Karoli. Ominęło mnie wiele imprez rodzinnych, które są dla mnie bardzo ważne. Jeździliśmy też na turnieje w majówkę czy w Wielką Sobotę. Jeżeli w sobotę jest turniej i ktoś z swoich bliskich ma wtedy urodziny, to spędź z nim czas i w piątek, i w niedzielę. Jeżeli czegoś nie potrafisz, to wszystko zostanie ci pokazane na treningu. Tak to jest, że czas weryfikuje ludzi, którzy coś robią, od tych, którzy tylko gadają. I naprawdę jestem mega dumny z osób, które są u nas w klubie, bo dają z siebie wszystko, trenują regularnie. Czego można więcej chcieć? I tyle ode mnie na dzisiaj. Dziękuję, że byliście kolejny dzień ze mną. Trzymajcie się w zdrowiu i do zobaczenia na boisku. Cześć!